Błędy elektryków, część druga. Mamy oprawkę metalową. Nie ma tutaj co prawda podłączenia do przewodu ochronnego, ale zobaczcie, co elektryk tutaj zrobił. Przewód ochronny jest i oczywiście niepołączony. Ten przewód powinien być ze sobą spięty. Niezależnie od tego, czy ta oprawka ma podłączenie do ochrony, czy nie, to spinamy ze sobą, po prostu ma być połączone, ma być zachowana ciągłość przewodu ochronnego, więc wtedy tu, tu i do tych wszystkich oprawek powinna, powinien być doprowadzony ten przewód ochronny. To, że ta oprawka nie ma ochrony, nie ma znaczenia, przewód tą ciągłość powinien mieć. <laughs> Tym bardziej, że tu jest kostka potrójna. Elektryk mógł po prostu to skalpować, włożyć tutaj w ten zacisk i sobie zacisnąć. Tak? Byłoby prawidłowo. No ale oczywiście jestem w stanie się założyć, że tutaj również jest dokładnie to samo i tu, że nie jest nigdzie połączony przewód ochronny, czyli on dochodzi tylko do pierwszej, pierwszej oprawki i tam się kończy. A w każdej kolejnej już nie mamy ciągłości. Tak nie wolno robić. Zgodnie z rozporządzeniami z najnowszych norm musimy łączyć przewody ochronne również w oświetleniu, ponieważ mamy rozporządzenie, że e, oświetlenie również ma posiadać e, ochronę R C D, a R C D do prawidłowego działania wymaga czynnej żyły ochronnej, czyli żyły ochronnej, która jest podłączona do zacisku ochronnego w rozdzielnicy. Taka żyła, jeśli jest tu niepołączona, no wiadomo, że nie jest w tym momencie połączona, czyli nie mamy tutaj ochrony w tym przewodzie, a R C D tego od nas wymaga.